Hejka kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Przygody Juki i Jagody. A dzisiaj zapraszam Was na niespodziankę, a mianowicie na openbox paczki. Tak wiem, mówiłam, że filmiki się będą pojawiać w każdą sobotę, ale stwierdziłam, że zrobię taką niespodziankę, a czego nie. I ten filmik najprawdopodobniej widzicie w środę. No to co, zaczynamy! Więc właśnie tak wygląda paczka. Ona jest stosunkowo mała, jak na tyle rzeczy, ile zamówiłam. W kamerze się wydaje dwa razy większa, albo nawet więcej. I tutaj oczywiście był mój adres, ale to po prostu yy, no, odkleiłam. I w ogóle zobaczcie, to jest taka dziwna rzecz, że tutaj jest taka naklejka z Herbal Pets, gryzaczki jakieś kminkowe. I nie wiem, to jest dosyć dziwne, ale okej. Dobrze, także ja ją tutaj otworzę i zaraz do Was wrócę.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Dobrze, więc tak wygląda paczka. To jest jakaś faktura, tak się wyjmę. Tak to wszystko tutaj wygląda. Chciałabym jeszcze e, powiedzieć, że bardzo, że spora większość tych rzeczy jest dla mojej koleżanki i dla mojej cioci. Dobra, więc zacznijmy. Pierwsza rzecz to babka lancetowa z Alegi. I to jest rzecz dla mnie. Ale tak właśnie wygląda. Dalej mamy tutaj mm, liść brzozy z Alegi. To jest akurat dla mojej cioci. Tutaj mamy karmę ziołowo-warzywną z Herbal Petsu i ona jest dla mnie. I powiem Wam, że to na zdjęciu wyglądało zupełnie inaczej, ale okej. Dalej mamy tutaj ym, chipsy, naturalne gruszka i to jest dla mojej koleżanki. Dalej mamy tutaj taką zabawkę, ona jest taka dosyć giętka, ale w każdym bądź razie ona jest dla mojej koleżanki, jest ona z Trixie. Dalej mamy topinambur i Herbal Pets i to jest akurat dla mnie. No i przedostatnią rzeczą mamy tutaj zioła podstawowe dla świnek morskich z Herbal Pets. I to jest dosyć pokruszone. To jest tutaj z przodu, tutaj z tyłu nawet, zobaczcie, jest dosyć ładne. No i git. Chyba ostatnią rzeczą, to też jest rzecz dla mnie, tak jak... E, o, to, to, to też jest dla mnie, chyba nie mówiłam. Ale akurat tutaj mamy z Herbal Petsu. E, nie, z Herbal Petsu, co ja mówię? Nie z Herbal Petsu, tylko e, z Vi-, Vita Herbal. E, Liść maliny. No, bardzo fajnie. Zobaczyłam, że tutaj mamy z Hamsteak dla mojej koleżanki właśnie takie fryteczki. To już jest wszystko. I tak w ogóle to wam nie mówiłam, ale dwóch rzeczy. Mianowicie jednej rzeczy dla Zarki, dla mnie, i jednej rzeczy dla mojej koleżanki nie było w ofercie, więc po, więc po prostu tego nie zamówiłam. Yy, także tak. I tak właśnie wyglądają wszystkie rzeczy z, yy, wszystkie rzeczy dla mnie z tej paczki. A tak właśnie wyglądają rzeczy, które nie są dla mnie. Więc tak właśnie wyglądają wszystkie rzeczy z paczki, nie tylko dla mnie. Jest naprawdę ich całkiem sporo, ale z drugiej strony dosyć mało jak na to, ile pieniędzy wyszło za całość, więc no trochę słabo. W tym filmiku w ogóle nie było jagódki, także stwierdziłam, że na koniec Wam ją pokażę. No i przy okazji już kończę ten filmik, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!